Orange prezentuje.
Dzień dobry, Konrad Gawda, porozmawiajmy o chmurze. W dzisiejszym odcinku Landing Zone, czyli dobre praktyki na start w chmurze i fizyka kwantowa w chmurze, czyli przekroczenie granicy stu kubitów. Procesor kwantowy albo Q P U, Quantum Processing Unit, wykonuje specjalistyczne obliczenia, trochę jak karta graficzna G P U, ale wykorzystując zupełnie inne zjawiska fizyczne niż w powszechnie używanej elektronice. A użycie tych zjawisk ma z kolei pozwolić wykonywać obliczenia na niespotykaną wcześniej skalę, od analizowania leków na raka, poprzez kolejne poziomy rozwoju sztucznej inteligencji, po kompletne przemeblowanie współczesnej kryptografii. Podstawową jednostką w takich obliczeniach jest kubit, kwantowy odpowiednik bitu. W kubitach podawana jest wielkość procesorów kwantowych. W listopadzie I B M ogłosił przełamanie bariery stu kubitów. Stworzył studwudziestosiedmiokubitowy procesor kwantowy Eagle. I żeby zrozumieć wagę tej wiadomości, powiedzmy, że liczba kubitów to jest pole, na którym konstruktorzy mają o co się bić. Dodanie każdego jednego kubitu pozwala podwoić liczbę wartości, którymi manipulują obliczenia. Czyli procesor o dziewięciu kubitach może mieć do dyspozycji ponad pięćset zmiennych. Taki o dziesięciu kubitach już ponad tysiąc, przy jedenastu jest to dwa tysiące i tak dalej. A sto dwadzieścia siedem kubitów, o ile nie ograniczą tego względy implementacyjne, może oznaczać dwa do stu dwudziestej siódmej jednocześnie przetwarzanych wartości. I to jest liczba tak wielka, że nie ma dla niej lepszej nazwy niż jedynka z trzydziestoma ośmioma zerami. I B M zapowiedział, że za dwa lata planuje osiągnąć tysiąc kubitów. Oznacza to dwa do potęgi tysięcznej, czyli liczba grubo ponad ilość atomów we wszechświecie. Quantum computing, czyli obliczenia kwantowe, chociaż nie osiągnęły jeszcze dojrzałości przydatnej w codziennym programowaniu, już pojawiają się w chmurach, jako I B M Quantum, Azure Quantum czy Amazon Braket. Komputery kwantowe stanowią wyzwanie dla naukowców i inżynierów. To kompletnie nowe pole. Podobnie zupełnie nowym polem dla niektórych może być po prostu chmura, kiedy mają w niej uruchomić swoje pierwsze aplikacje, ale też mogą być przypadki, kiedy ktoś wdrożył już wiele różnych rozwiązań na chmurze, ale rozpoczyna kolejny nowy projekt na świeżym środowisku chmurowym. I to jest właśnie temat, o którym chcę porozmawiać z moim gościem. A moim gościem jest dzisiaj Marcin Kaczmarek, ekspert od chmury w Orange, architekt i wykładowca akademicki. Cześć, cześć Marcin.
Cześć Konrad.
No właśnie, landing zone, cóż to takiego, bo domyślam się, że nie jest to <laughs> lądowisko dla helikoptera, też nie jest to raczej jakiś produkt, który instalujemy, więc co to jest?
Landing Zona jest koncepcją. Jest koncepcją, jak urządzić nasze środowisko chmurowe, żeby efektywnie mogły tam wylądować rzeczy, które chcemy zmigrować do chmury lub które chcemy tam wytworzyć. Wyobraźmy sobie, że jesteśmy nową organizacją lub jesteśmy organizacją, która działa od wielu lat na rynku, a chcemy zmigrować się do chmury. Jest wiele takich rzeczy, o których musimy pomyśleć, nim zaczniemy to, to robić, żeby było to bezpieczne, efektywne i dopasowane do naszej strategii informatycznej lub spójne z nią.
Mhm. Rozumiem, czyli, czyli tak naprawdę to landing zone, o którym będziemy rozmawiać, dotyczy zarówno dużych firm, jak i mniejszych startupów.
To dotyczy każdego rodzaju firmy, ponieważ jeśli wszystko na początku sobie dobrze poukładamy, to da nam po pierwsze możliwość rozwoju bez zmiany, bez radykalnej zmiany architektury rozwiązania, uporządkuje nam pewne rzeczy i pozwoli nam potem efektywnie tym zarządzać i operować. I unikać błędów, że idziemy bez, bez planowania, a potem mamy duży bałagan.
Mhm, okej. I e, też pytanie tak, jak, jak to rozumieć, zanim wejdziemy w szczegóły. Czy to jest tylko zestaw dobrych praktyk, czy też y, konkretne, czy efektem tego landing zone mają być konkretne rzeczy stworzone, skonfigurowane na chmurze?
Z mojej perspektywy z jednej strony powinno być to opis tego, jak my chcemy to wszystko układać, w jakich domenach będziemy, w jakich obszarach projektowych będziemy to robić, no to omówimy sobie za chwilę. Natomiast z jednej strony jest to koncepcja, warto mieć to spisane, byśmy wiedzieli, co było naszymi założeniami, do czego odwołujemy się, a z drugiej strony jest to wykonanie pewnego rodzaju typowo technicznych rzeczy. I o ile koncepcja może być łatwo przenaszalna na dowolną chmurę. Nieważne, czy mówimy o naszym I C S-ie, czy mówimy o Flexible Engine, czy też o tych hyperscalerach, A W S-ie, Google'u, Azure. Tam już musimy wytworzyć konkretne, techniczne rzeczy, czyli na przykład wytworzyć odpowiednio sieć, wytworzyć odpowiednią strategię ról, czy też strategię tożsamości i wiele innych rzeczy.
No właśnie, dobrze, to już, to już nas w takim razie przyciągają konkrety, no to nie, nie czekajmy dłużej. W takim razie prost, zacznę od prostego pytania, od czego najlepiej zacząć?
Bardzo często, kiedy pracuję z klientami, to zaczynam z nimi od zorganizowania zasobów, czyli wymyślenia, jak my chcemy poukładać te nasze zasoby w chmurze. Wiadomo, że każde chmu-, każda chmura ma różnego rodzaju ograniczenia.
Czasem możemy mieć tak duże aplikacje, że nie da się ich wszystkich zmieścić w ramach jednej encji, w ramach jednego logicznego kontenera na zasoby, w ramach chmury. To jest jeden z, jeden z powodów, dlaczego to warto organizować. Druga rzecz to jest rozliczalność lub też przynależność, żeby wiadomo było, jak, jak, jak ktoś ma nam zapłacić, jak podzielić koszty tej naszej chmury pomiędzy jednostki biznesowe. Kolejną rzeczą, dla, jak możemy to podzielić, to może być podział per, per dział, żeby osoby odpowiadające na przykład za systemy danego działu miały dostęp tylko do niego. Tutaj trochę wyprzedzam kolejny punkt, ale ta organizacja moim zdaniem jest jednym z fundamentów. I ja, kiedy pracuję z klientami, zaczynam od tego.
To pozwól, że dopytam Cię trochę o, o konkrety, bo uży, użyłeś takich dosyć abstrakcyjnych pojęć. E, a czy, czy możesz podać jakieś przykłady tych, tych logicznych podziałów, tych encji?
W przypadku na przykład Integrated Computing taką, taką encją może być V D C lub V I A. Zależy, jaką strategię przyjmiemy. Taką, taką encją w przypadku A W S-a będzie konto, w przypadku Google'a projekt, w przypadku Microsofta subskrypcję. Więc u każdego dostawcy nazywa się to samo, jednak reprezentuje mniej więcej ten sam poziom abstrakcji.
Mhm, jasne. No dobrze, to załóżmy, że mamy powydzielane miejsca na, na zasoby. E, co byłoby kolejnym krokiem?
Kolejnym krokiem to musimy zastanowić się, kto ma mieć dostęp do konkretnych zasobów. Jak zapewnić konkretnym użytkownikom dostęp z tym zestawem uprawnień, który realnie potrzebują. Tutaj taką koncepcją, która nas wspiera, jest Role-Based Access Control, czyli bazowanie na rolach. Tworzymy role na przykład dla administratorów baz danych, dla DevOpsów, administratorów aplikacji, analityków danych, finansistów, którzy mają kontrolować nasze koszty. Chodzi o to, żeby przypisać per konkretna rola konkretny zestaw uprawnień. Tutaj też są dwie rzeczy, o których trzeba powiedzieć. Jeśli udostępniamy dostęp do chmury naszym użytkownikom, ci użytkownicy powinni logować się na swoje imienne konta.
Imienne konta, okej.
Nie powinni wykorzystywać kont współdzielonych, żeby można było, żeby można było namierzyć, kto co zrobi.
A okej, czyli, czyli zupełnie nie, nie używamy takich kont nieimiennych.
Tutaj jest jeden wyjątek, gdzie tego, kiedy zakładamy konto, kiedy dostajemy konto w jakiejkolwiek chmurze, zawsze na początku mamy takie konto generyczne, które daje nam możliwość stworzenia innych kont. I to konto powinniśmy sobie zapisać do niego hasło i zamknąć w sejfie i nie korzystać z niego. Tutaj mogę podać dosyć ciekawy przykład, gdzie jeden z klientów, z którym pracowałem, DevOps, DevOps tego klienta, popełnił pewien błąd w skrypcie automatyzującym tworzenie, tworzenie infrastruktury i skasował wszystkie konta imienne na, u danego prowajdera, co spowodowało, że nikt nie mógł dostać się. Na szczęście właśnie dzięki takiemu kontu zamkniętemu w sejfie, którego nie da się usunąć, udało się szybko przywrócić ten dostęp.
Okej, no dobry przykład, jak właśnie takie, no w tym wypadku dobre praktyki potrafią uratować skórę. No dobrze, mamy te konta imienne, jakoś trzeba się do tej chmury dostać.
Tak, to jest kolejny duży obszar, na którym warto się skupić, czyli topologia sieci i łączność do naszej chmury. Z jednej strony, nim zaczniemy myśleć, jak się dostać do naszej chmury, musimy mieć utworzone sieci, żeby było do czego się dostawać, żeby było gdzie tworzyć zasoby. I tu musimy skupić się, jak zaplanować adresację, ile tych sieci ma być, jak one mają się łączyć między sobą. W tym miejscu też warto powiedzieć, że należałoby, czy też ja bardzo często praktykuję, żeby wydzielić jedną sieć, w której pojawiają się zasoby, z których korzysta wiele, wiele elementów naszych aplikacji. Takim, takimi zasobami mogą być na przykład współdzielone serwery czasu, centralne narzędzia monitoringowe, czy też zbierające logi. Tam mogą pojawić się też źródła tożsamości, takie jak Active Directory, czy też rozwiązania L D A P-owe, D N S-y. Jednym słowem, współdzielone usługi, które, które są współdzielone między inne aplikacje.
Mhm. Okej. Masz jakąś typową nazwę, jaką nadajesz takiej sieci?
Ja najczęściej nadaję to shared service, czyli współdzielone usługi.
Mhm. I, ale domyślam się, że to no, na pewno nie jest to jedyna z sieci, jakie się powinno stworzyć.
Nie, nie, nie jest to jedyna sieć. Kolejną, kolejnymi takim dobrą praktyką, którą stosuję, to jest wydzielenie sieci publicznych, czyli takich, które mają dostęp do internetu, i sieci prywatnych, z których nie ma dostępu do internetu. Chodzi o to, żeby zabezpieczyć nasze zasoby i nie wystawiać wszystkiego do internetu.
No tak, ale użyłeś liczby mnogiej, to jest, to jest dla mnie ciekawe odnośnie tych sieci publicznych.
Bo to jest powiązane trochę z tym, o czym rozmawialiśmy trochę wcześniej, czyli podziałem logicznym. Kiedy mamy na przykład podział taki, że mamy aplikację mobilną i stronę W W W. One są jako osobne kontenery, to każdy z nich, z racji tego, że do obu mają dostawać się użytkownicy z internetu, yy, musi być wystawione, więc może tych sieci powstać więcej.
Mhm.
Tak samo może być jedna sieć publiczna, a wiele prywatnych, z podziałem na przykład per aplikacji.
Mhm. No dobrze, a szczerze mówiąc, zastanawiałem się nad tym, że jest mnogość sieci publicznych, to zastanawiałem się, czy może chodzi tutaj o jakiś dostęp administracyjny.
Też można wykorzystywać i myślę, że o tym powiemy za chwilkę, kiedy będziemy rozmawiać o bezpieczeństwie, ale wyprzedzając to, może powstać sieć na przykład administracyjna, w której umieścimy nasze stacje przesiadkowe, tak zwane bastion host, zhardeningowane, bezpieczne systemy, do których dostają się nasi administratorzy w celu zarządzania. Możemy też obciąć dostęp do takich, do takich stacji.
W, jak, w jaki sposób obciąć dostęp?
Obciąć dostęp, czyli stworzymy access listę, że możemy dostawać się tylko z konkretnych adresów I P.
A,
Czyli wyobraźmy sobie, że mamy adres naszego internetu w biurze i podajemy go do takiej access listy. I wtedy ktoś na przykład logując się z kafejki internetowej nie otrzyma tam dostępu, tylko wychodząc adresem naszego biura.
no tak, prosta sprawa. A zresztą to chyba jest sposób, niektórych usług nie da się w inny sposób um, ograniczyć.
Tak, takie coś można stosować do wielu, do wielu usług, także pasowych czy sasowych,
O, właśnie.
które są bezpośrednio wystawiane do internetu.
Mhm, okej. Czy, czy mamy wszystko omówione z kategorii sieci, czy...
Myślę, myślę, że tak.
No to w takim razie już wspomniałeś, że następną rzeczą byłoby bezpieczeństwo.
Kiedy już wiemy, jak zorganizować nasze zasoby, wiemy, mamy zarządzane uprawnieniami, wiemy, jaka jest nasza strategia tożsamości, wiemy, jak będą poukładane sieci, jak będziemy się dostawać do naszej chmury, to musimy skupić się nad tym, żeby ten dostęp był bezpieczny, żeby zabezpieczyć to, co mamy. To jest bardzo szeroki temat, ponieważ z jednej strony on obejmuje szyfrowanie danych, jak i naszej transmisji. Obejmuje, obejmuje zarządzanie podatnościami, zarządzanie w ogóle jakimi danymi, jakie dane. To jest, tutaj mieści się z mojej perspektywy też zarządzanie compliance'em, czyli regulacjami, pod które podlegamy. Jeśli jesteśmy instytucją finansową, podlegamy pod regulację K N F.
farmaceutyczną pod regulacje farmaceutyczne. Jeśli, jeśli korzystamy z płatności kart, kartami kredytowymi, musimy zabezpieczyć nasze środowisko zgodnie z wytycznymi regulacji P C I D S S. Więc tu jest wiele, wiele tematów, na które musimy, musimy spojrzeć.
Okej, no to pozwól, że tutaj też zapytam o jakieś konkretne przykłady, bo oczywiście zakładając, że przeanalizowaliśmy, jakie mamy potrzeby, um, już zabieramy się do wyklikiwania, tworzenia rzeczy. Co możemy stworzyć?
Możemy stworzyć firewall, możemy stworzyć mikrosegmentację, czyli dostęp tylko na konkretnych portach do naszych serwerów. Możemy stworzyć W A F-y, Web Application Firewall, load balancery, które z jednej strony też mogą być zabezpieczeniem, ponieważ nie wystawiamy adresów naszych serwerów na świat, tylko wystawiamy z nich konkretną usługę.
A przy okazji pewnie też mogą załatwić za nas szyfrowanie.
Tak, można, można na wielu z nich terminować certyfikaty. Więc tu jest wiele, wiele rozwiązań, także centralne systemy zbierania logów, SIEM-y lub też systemy zespołów S O C. Takim przykładem usługi jest na przykład Azure Sentinel, który zbiera logi i potrafi nas powiadamiać o konkretnych eventach, zdarzeniach.
Okej. Okay. No dobrze, czyli omówiliśmy sobie kilka różnych zagadnień, chyba że jeszcze coś jest do, do dodania z bezpieczeństwa.
Myślę, że z bezpieczeństwa nie.
W takim razie mam pytanie takie, Marcin, bo to, o czym pomówiliśmy, to są rzeczy dosyć takie ogólne, dotyczące każdej chmury. Wiadomo, że każda będzie miała jakąś swoją specyfikę, ale czy, czy są takie rzeczy, które już będą zależeć tylko od konkretnej chmury?
Właściwie to, co zależy od każdej chmury, to jest implementacja szczegółowa. Ponieważ tworząc ten dokument opisujący naszą strategię Landing Zone, on jest dosyć generyczny. Łatwo go przenieść, łatwo przenieść tą strategię na inne chmury. Natomiast szczegóły implementacyjne to już są powiązane bezpośrednio z chmurą. Jest jeszcze jedna rzecz, która pojawia się dosyć często w opracowaniach hyperscalerów. Ja rzadko o niej, tworząc z klientami tego typu dokumentację, wspominam. Jest to zarządzanie kosztami i billingiem, ponieważ to jest bardzo specyficzne per konkretne rozwiązanie. Jeśli kupujemy chmurę w jakimś umowie enterprise'owej, to narzędzia do zarządzania billingiem mogą wyglądać inaczej niż jak kupujemy to przez partnera lub jeszcze inaczej, jeśli kupujemy to przez, za pomocą karty kredytowej. Więc są bardzo specyficzne rzeczy per konkretny case.
Mhm, bo to rozumiem, że na przykład, w, bo ja wiem, w Cloud Directorze to będzie podział na V D C, że można różne aplikacje na przykład podzielić w różnych V D C, które będą osobno rozliczane.
Tak, tutaj, tutaj pojawiają się jeszcze inne rzeczy, bo kiedy mamy taki logiczny podział na przykład w A W S-ie, czy też w Azure lub też w Google, możemy mieć wspólny billing per to. To się nazywa Consolidated Billing. Konsolidujemy wiele mniejszych billingów w jeden centralny i to daje nam na przykład opcję zniżek, bo ci dostawcy chmurowi oferują zniżki na przykład kiedy przekraczamy pewnego rodzaju zużycie zasobów. Czy kiedy używamy bardzo dużo S trzy, dostaniemy zniżkę na S trzy, ponieważ sumując S trzy z wszystkich kont, wyjdzie nam takie coś, gdzie w pojedynczym koncie nigdy byśmy nie osiągnęli takich rozmiarów, takiej skali.
A z, a z drugiej strony mamy zaletę w stosunku do tego, gdybyśmy wszystko wpakowali razem do jednego konta.
Tak, ponieważ widzimy, ile nas dane konto kosztuje. Jeszcze, żeby bardziej granularnie analizować to, możemy dodawać tagi. Dobrą praktyką jest dodawanie, to się nazywa Cost Tracking Tags lub Cost Tag. Czyli tam umieszczamy informację o miejscu powstania kosztów lub tak powszechnie nazywanych M P K. Możemy podać nazwę działu, nazwę aplikacji i wtedy śledzić nasze koszty per konkretna, per konkretne elementy. Czyli wiemy na przykład, że dział finansów zużywa na przykład dziesięć tysięcy dolków w naszej chmurze, a dział logistyki tylko pięć.
Okej, ale tak z twojego, bo to brzmi fajnie, ale tak z twojego doświadczenia, czy to rzeczywiście dla firm jest przydatne? Firmy z tego potrafią korzystać?
Wiele firm potrafi korzystać, ponieważ widzą, gdzie powstają koszty, widzą, czego koszty przycinać. Jest to dużo łatwiej trakowalne niż w naszych data center.
No tak, budujesz własny data center, kupujesz ileś serwerów i, no i później nie wiadomo, jak się rozkładają te koszty.
Dokładnie.
A tutaj jest bezpośrednie przełożenie technologii na biznes.
Dokładnie. Możemy też określić naszą stałą biznesową, taką jak na przykład powstanie jednego użytkownika i śledzić wtedy koszty per, per to, co jest dla nas ważne.
Super. Myślę, myślę, że to w ogóle będzie bardzo dobrą taką myślą, dla, z którą pozostawimy słuchaczy. To może sobie podsumujmy, o, czy, o czym mówiliśmy. Bo tak, mówiliśmy o podziale i organizacji zasobów, mówiliśmy o zarządzaniu tożsamością i dostępem, o topologii sieci i łączności, o bezpieczeństwie i na końcu o kontroli kosztów.
Tak, o pieniądzach, czyli o tym, co wszystkich interesuje.
Dokładnie. Marcin, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję również Państwu i pozostaje mi zaprosić na kolejny odcinek.
Orange.